Siemanko, z tej strony kanał Ber Mod. Dzisiaj łapiemy na method feeder na jeziorze Orzysz. Polujemy na leszcza i inne ładne, fajne, duże ryby. Turkuć podjadek. O, jest branie.
Jest.
Weź mi tą wędkę podnieś drugą. O kurde. O kurde, duża.
Ale jest rybsko. Jak myślisz, Oliver, to duża ryba będzie?
I to jak?
O kurde, ale chodzi.
O kurde.
Co to jest?
O kurde.
Ole okoń!
Jaki okoń na dumbbellsa!
O człowieku!
35!
40.
Jo!
Na dumbbellsa!
No pokaż go do kamery, on jaki grubos.
Jaki grubo.
Jaki okoń leci do oczka!
Ty, ale jakim gruby jest.
Jaki okoń!
I co powiesz?
Bardzo fajny okoń. Daj mi go.
Same okonie, na dumbbellsa nadbiorą. Olu, on jest ulony.
Ale widziałeś, jak blokował? Wyżej podbierak trzy. A, ugryzł mnie.
Ciągle nagrywam jakby co, nie?
No dumbbellsa, czosnek ten.
Halibut.
Hollywood.
Ty, ale on będzie miał 35.
40 może nawet.
Do Wiktora trzeba wysłać. <laughs>
Nie no, około 35 będzie miał. Ale on ci tam dalej wziął, nie?
No hopę.
Tylko go nie wywal nigdzie, nie?
On leci do oczka, jak nic.
No to jest 40, chłopie. Bierz miarkę.
To idź po miarę, to go zmierzymy.
Tu jest.
Karasie ja mam gdzieś.
Bierz miarę.
Życiówka okonia. Czekaj, do 40 rozwinę, bo...
Ładnie, ładnie. Nie pytał się większy.
Ile?
Czekaj. Wyżej trzymaj to. Kurna. Stój. Stój.
Dobra, daj, ja go zmierzę, bo ja ten...
Czekaj, bo... 37.
No to mój rekord, znaczy wcześniejszy mój rekord, ja mam 40 teraz.
Do siatki go dawaj.
37.
No dawaj jeszcze weź go w rękę, zapozuj z rybą.
No właśnie.
Właśnie, zapozować trzeba.
Panie. Tylko to się.
Wyżej, wyżej trzymaj.
Za mordkę go chwyć. I dobrze go trzymaj mocno. Ty weź, bo zaraz woda do wody topisz.
Taki.
No podnieś go do góry, a nie. O właśnie. Ładny.
37 z pół kilo.
No pół kilo to on ma na pewno.
Dobra, dawaj go trzeba do siatki włożyć.
Mogę ja? Daj mi.
Tutaj go nie wywal. On jaką pojechał. Bliżej tutaj daj tą siatkę.
Złapię, dobrze.
Ej, dawaj, przerzucaj. Kurde, z pół kilo.
O, brawo, brawo.
O, tej wody. Musi się, o. Już zaczyna. Czekaj, muszę coś wziąć i dociążyć to, żeby... Chyba wezmę jakieś dwie przynęty. Widzowie, my już się zwijamy. Do następnego odcinka.